Katarzyna Ciepielewska, witam Państwa. Lipiec zaraz po sierpniu należy do najbardziej gwałtownych miesięcy w roku. Zdarzają się powodzie, nawałnice, a nawet trąby powietrzne. Także w tym roku lipiec dostarczył nam dużo wrażeń. Pogoda zmienia się dynamicznie, bywa gwałtowna i groźna, ale w końcu możemy przez chwilę odetchnąć. Jest spokojnie. Dostaliśmy się pod wpływ bardzo rozległego wyżu z nad Europy Zachodniej, który zapewni nam słoneczną pogodę i ściągnie do nas ciepłe powietrze z nad Hiszpanii. Od jutra w całym kraju powyżej dwudziestu stopni, ale noc i poranek jeszcze bardzo chłodne. Na Suwalszczyźnie będzie zaledwie sześć stopni. Czwartek i piątek podobne, z burzami na południu Polski, spokojną, słoneczną pogodą na pozostałym obszarze i upałem powyżej trzydziestu stopni i to w całym kraju, nawet nad morzem. W weekend już więcej burz, także na wschodzie i w centrum. I niestety te burze mogą być groźne, gwałtowne, z ulewami, silnym wiatrem, a nawet gradem. Na razie jednak pogoda spokojna, życzę więc spokojnego wieczoru, udanego wypoczynku i do zobaczenia.